Obejrzyj moje towary.
Witam ponownie w kolejnym odcinku Horizon Zero Dawn u mnie na kanale. W dzisiejszym odcineczku sobie będziemy zwiedzać tutaj południk. Jak widzicie, mamy troszeczkę tutaj, troszeczkę dużo nic nie porobiłem, bo stwierdziłem, że po prostu skoro mam pokazywać całą fabułę, to po prostu będę pokazywał. Na razie też nie zwiedzałem mapy i zajmiemy się jak na razie jak największą ilością sidequestów, bo tak wypadałoby. Chciałbym ogólnie zajrzeć sobie do loży w końcu, bo loża tutaj jest takim miejscem, które mnie zastanawia w ogóle. Aha, bo tutaj jest znaczniki. Dziwnie, muszę chyba włączyć w opcjach to pokazywanie takich znaczników co 5 sekund, bo to już zaczyna być częściej denerwujące i wprowadza człowieka w zamęt, niż prowadzić tak naprawdę do celu, chociaż tutaj mnie w miarę dobrze poprowadziło. Gorzej to często wygląda gorzej na mapie świata, ale zobaczymy. <clears throat>
Aby dostać się do loży, musisz zdobyć 3 półsłońca na naszych terenach łowieckich.
Znaczy takie?
Bardzo dobrze. Moje gratulacje. Witam. Na naszych członków czekają przygody i miejsce w legendach.
Jestem już członkiem?
Nie, tylko pisklęciem. Młodzi członkowie to drozdy. Żeby zostać drozdem, musisz mieć opiekuna i przewodnika zwanego sokołem.
Więc muszę znaleźć sokoła.
Tak, ale sokół może opiekować się tylko jednym łowcą, a większość jest niestety zajęta.
Bywało już gorzej. Gdzie zaczynam?
Na górze powinnaś porozmawiać z naszym rarogiem Asisem. On przedstawi cię sokołowi. Oby było warto.
Co masz na myśli?
Zobaczysz.
Tylko nie gadajcie, że to będzie ten głupi kurczę Lian, czy jak on to ma.
Potrzebuję odsapnąć. Mam dziś mnóstwo do zrobienia.
Okej, o, bar. Wow, to jest ten Gromogrzmot, czy jak to się tam nazywa. Wow. Że oni to tak sobie zostawili, tylko żeby ten, a nie... No, chociaż to <clears throat> się zajmują tylko łowiectwem, więc po prostu sobie zrobili sobie ozdóbkę. No, nawet działa ma zrobione, nawet ma działa zostawione. Kurczę, to musi go w jakiś inny sposób załatwić.
Wybacz nam. O, zaszczyciła nas jeźdźczyni maszyn. Pochodzisz ze szczepu Nora. Wojowniczka z dzikich krain.
Świętej ziemi, ale tak. Sama wszystko wywalczyłam.
Powiedz, czy to normalne, że Nora zwykle wchodzą do cudzych domów i bawią się tam?
Oczywiście, że nie.
Ale tak właśnie czynisz. Teraz. Plugawisz naszą lożę. Nękasz wojowników.
Nie jesteś lepszy ode mnie. Ligan mówi, że muszę do ciebie przyjść, by dołączyć.
Miałby rację, gdyby istniała szansa, że dołączysz do loży, ale nie istnieje. A dopóki ja jestem rarogiem, żadna dzikuska nie wejdzie do loży łowców. Wynocha.
Nie. Podobno panują tu pewne zasady. Jeśli są one bez znaczenia, to twoja pozycja również. Więc przestań się nadymać i mów. Jest jakiś wolny sokół?
No dobrze. Talana jest wolna. <laughs> Ironia losu. Śmieć wspierający śmiecia. Zejdź mi z oczu.
Ale król słońce Awat jest rozsądny.
Kurde, ale nieprzyjemny. Co to tutaj mamy? Zwój pergaminu ze znakami stawianymi przez maszynę. U. Dobra, jak chcecie sobie przeczytać, się tutaj tak wolno przelecę, tekstu jest dosyć sporo. Pauzujcie sobie po prostu i ja sobie to poczytam po prostu już poza nagrywaniem, żeby to po prostu było troszeczkę szybciej do zrobienia. Dobra. Dobra, teraz z kim należy pogadać?
Dobrze cię widzieć.
Gdzie jest tata? Na A.
Talana? Assis mówi, że jesteś sokołem bez drozda. A może chcesz się mnie pozbyć? W porządku, bywało gorzej.
Tak myślisz? Mylisz się. To nie w porządku. Zwłaszcza dzisiaj.
Co się stało?
Czarnogon zabił jednego z naszych. To najgorszy gromoszczęk na świecie. Tnie drzewa, skały, ludzi.
Bardzo mi przykro.
Takie życie.
Czy ktoś poluje w tej waszej loży? Na razie to tylko gadanie.
<laughs> No oczywiście. Walczysz z maszyną, przynosisz trofeum do Raroga Asisa. Wtedy nikt nie zaprzeczy.
A Assis, kim on jest?
To Raróg w loży. Najwyższej rangi <laughs> Wybacz, członek. Zabijał niszczyciele, nękacze, behemoty.
No i ja też pokonałam wiele maszyn.
Ja też. Dwa burzoptaki nawet uziemiłam. Ale to on przyniósł trofea pierwszy. Tak to działa. Sokół, który pokona największą maszynę, zostaje rarogiem.
Jak zostać sokołem?
Gdy sokół umiera, jego drozd wchodzi na jego miejsce, bez względu na obiekcje.
Kim jest Ligan, ten przy drzwiach?
Ligan? To sokół. Świetnie biegał swego czasu, ale teraz już nie walczy. Wspiera loże w inny sposób. Inny niż sokoły, które kolekcjonują trofea i piją do nieprzytomności.
Jestem gotowa. Powiedz, co mam robić?
Chcesz, żeby nie patrzyli na ciebie z góry? No to mów ich językiem. Zabij 3 piłozęby, 2 niszczyciele i nękacza. Potem przynieś trofea do Asisa. To im zamknie gęby.
A jak to zrobię, pomożesz mi.
Pomyślę, żeby wkurzyć Asisa.
Okej. No to to raczej nie powinno być. A. Czyli jak wszystkie te questy nie mogę sobie ich wykonać wcześniej, tylko teraz muszę wykonywać, ale to raczej nie będzie trudne.
Na słońce! Edykt króla Awada naprawdę działa. Nie przypuszczałam, że ujrzę tu kobietę ze szczepu Nora. Masz dla mnie odznaki?
Co masz na myśli?
Odznaki loży. A, tak, jesteś tu nowa.
Jaki edykt?
Król Avad nalegał, aby loża łowców przyjmowała wszystkich chętnych. Mężczyzn, kobiety, obcych, niezależnie od szczepu. Ersa, kapitan straży, osobiście przyszła dostarczyć wiadomość. Bardzo żałuję, że tego nie widziałaś. Co prawda myślałam, że nic z tego nie będzie i żadna kobieta czy obcy się nie zakwalifikują. A jednak jesteś.
Jesteś członkiem?
Ja? Nie. Kardża szczególnie zachęcają kobiety, aby biegały po puszczy, polując na maszyny. Ale wszystkie zmiany okazały się dla mnie dobre. Oseramowie nie potrafią handlować z Kardża. Kiedyś pracowałam dla kupca, który nie sprzedałby kwiatka pszczole. Był grubo ciosany, jak to mówią. To o wiele lepsza robota. Myślę, że niedługo będę mogła otworzyć własny sklepik.
Do czego ci moje odznaki?
Łowcy i te ich odznaki. Nie chcę ich zabierać. Chciałabym ci podarować broń, która cię wyróżni. O, przyciągnęłam twoją uwagę. Jeśli zdobędziesz odznaki w 3 próbach na 5 terenach łowieckich, przyjdź do mnie. Mogę ci dać 3 sztuki broni. Jedną za 15 półsłońc, inną za 15 słońc i coś ekstra za zdobycie wszystkich żar słońc.
Po co mi te odznaki?
Jeśli otrzymasz tę samą odznakę we wszystkich próbach łowieckich, podaruję ci broń loży łowców. Pokaż mi odznaki, które zdobyłaś, a zobaczę, czy możesz już dostać broń, którą przygotowałam.
Mam trochę mało odznak.
Nie ma sprawy. Gdy będziesz mieć odznaki ze wszystkich 15 prób, dostaniesz następną broń loży łowców.
Nice, ciekawe, ciekawe. Ciekawe, co to w ogóle za broń. Coś mi obiło uszy, że to jest coś dobrego, ale na razie może się zobaczyję, mamusiu. O mamusiu.
Dwa trofea niszczyciela, dwa trofea niszczyciela. Aha, czyli tu mi pokazuje, gdzie występują. Ci tu występują piłozęby i tu występują też piłozęby, a tu występują nękacze. Dobra, może sobie to zostawmy na troszeczkę później. Na razie byśmy podeszli tutaj do tej osoby i po prostu sobie zrobi kolejne questy, bo to zawsze już można to robić sobie przy okazji eksploracji terenu, niż na siłę teraz lecieć, eksplorować teren i zbierać to. To jest troszeczkę takie no, czasochłonne. Zobaczmy tutaj, kto to co chce.
Nora. A ja smutny Naman. Przepraszam, że spotykamy się tak
Czyli jak?
w żałobie. Ponieważ twoja jest jak talizman. Czekaj, wybacz mi. Nie przyszłaś po odszkodowanie? Nikogo nie straciłaś?
A nie. Wiem o łowach, ale mnie Kardża nic nie są winni.
Aha. Cóż, przydałaby mi się pomoc pionierki, a potem byłbym twym dłużnikiem. Ci ludzie chcą uhonorować bliskich, martwych, własnym głosem, nie głosem Kardża przy ołtarzu Kardża. Ale istnieją przeszkody, a dopóki w południku się nie uspokoi, te szaty tylko wiążą mi ręce.
A jakie przeszkody?
Pierwszy pielgrzym to Oseram. Chce odwiedzić chram królów po drodze do miasta. Czeka tam teraz, a stary kapłan słońca, co nie cierpi pogan, nie chce go wpuścić. Ta Utaru straciła kompana na skraju klejnotu. Przy sadzawce, gdzie bywają kłapaki. Jest tam chram do odstraszenia maszyn, ale jego skuteczność jest nie najlepsza. Tymczasem Banuk chcą oznaczyć słoneczny stok, by, jak sądzę, przywołać duchy maszyn. Niepotrzebnie. Są tam jastrząbłyski, zwabione blaskiem iglicy.
Więc oczyścić dwie świątynie z maszyn i usunąć z trzeciej kapłana.
Chodzi mi tylko o życzliwość i o wysłuchanie ich próśb.
Naman, rytuały i modlitwy nie przywrócą im życia.
Nie, ale mogą pomóc cierpiącym odnaleźć siebie, dać im siłę i nadzieję, jak wschód słońca.
Nie sądziłam, że kapłani poproszą obcą o pomoc.
Gdyby słońce zachodziło od naszej dumy. Póki tak nie jest, nie jestem kapłanem słońca. Czerwona suknia była moim pragnieniem, a wciąż pragnę. Kaptury czynią z nas ślepców. A my szepczemy o pojednaniu, zapominając, że kapłani Starego Króla Słońce błogosławili morderców.
Morderców, znaczy krwawe łowy.
Tak. I ofiary, które przyszły potem.
Czemu kapłani zgodzili się na ten rozlew krwi?
Czasem Kardża bardziej cenią tradycję niż to, co słuszne.
Może Kardża i Nora tak się nie różnią. Kapłani słońca cię zawiedli, ale chciałeś być jednym z nich.
Całe życie spędziłem przy świątyni. Głos mojego brata odbijał się w niej echem. Ale nawet on mnie nie odwiódł, a przecież próbował. Wiele razy. Mawiał, kiedy nas miłowano, suknie były cynobrowe, a teraz są splamione krwią.
Jak to?
Odziedziczyliśmy suknie. Dawni kapłani pouciekali, nie chcieli stać w świetle nowego słońca. Musimy dźwigać ich grzechy, a mnie one mocno ciążą.
Gdzie jest teraz twój brat?
Powinien czekać na mnie na słonecznej ścieżce. On wystąpił przeciwko ofiarowaniu. Dla kapłana, co podważa królewskie słowo, to była straszna zemsta.
Ty też straciłeś kogoś ważnego. Przykro mi.
Nie, nie straciłem. Kiedy wdziałem suknię, znalazłem pamięć o nim.
Zrobię, co mogę, by wspomóc żałobników.
Czcząc ich pamięć, czcimy nas.
Okej. Wow, ciekawe to, ciekawe wyznanie. Ciekawe, jakby ta cała ich religia jest tutaj w ten, jak to się mówi, skonstruowana. Dobra, zobaczmy sobie tereny łowieckie, tereny łowieckie, tereny łowieckie. To zostały mi tutaj jedne. Obozy bandytów. Nie, tu była jedna. Idź do słonecznego stoku, zbierz nagrodę na terenach łowieckich, zbadaj miejsce przez... O, jest. Chciałem zrobić ogólnie tego questa, bo to się wydaje taki fajniutki questik. Zaraz sobie zobaczymy. O, skrzynia pusta, przyda się. Każdy złom się tutaj przydaje. Okej. To gdzieś było na rynku, jeśli dobrze pamiętam. Że trzeba było... No.
Obejrzyj moje towary!
Fokusem zobaczyć.
Podczas ucieczki połamał drabinę. Ślady krwi. Pewnie skaleczył się od drzazgi. Krople krwi prowadzą od...
Okej, podświetl mi
Aresztowałem wczoraj.
tą drogę. Ja też będę musiał sobie popatrzeć wśród sklepikarzy,
Więcej krwi. Jestem na dobrym tropie.
co tam sklepikarze mają do zaoferowania, bo z tego, coś mi się kiedyś obiło uszy, że oni mają tutaj bardzo dobre towary.
Jeszcze więcej krwi. Musiał się nieźle, tu trop się urywa.
Kardża cienia napadli na kapitan Ertę w rozpadlinie.
Ale ktoś musiał go widzieć.
Jak oni ją tam zbawili?
Oglądanie nie kosztuje nawet okrucha. Tylko najlepsze towary. Zobacz sama.
Nie przebiegał tędy ktoś z mieczem?
Jasne, złapał sukno z tego stoiska i zbiegł po schodach tam za tobą. Krwawił, może chciał się opatrzyć. Do licha! To był drogi materiał. A to przeklęty rabuś jeszcze zapłaci.
Przed nami piękny dzień.
Przyjrzyj się mym towarom!
Tam po schodach. Tylko gdzie są schody? Tutaj schody.
Kapitan Ers. Oseramka czy nie, walczy.
Jeśli złodziej tędy biegł, mógł ruszyć tylko w jedną stronę. Przed siebie.
No teoretycznie tak.
Ani śladu złodzieja. Ktoś musiał widzieć, jak przebiegał.
Okej.
Matka powtarzała mi, żeby trzymać się od obcych z daleka.
Nie sądzę, bym mogła ci pomóc.
Ale ty wyglądasz przyjaźnie.
Czy ktoś tędy przebiegał? Mógł mieć ze sobą miecz.
Tak, też prawie na mnie wpadł. Podbiegł po tym gzymsie i wskoczył do windy. Już go nie złapiesz. Ale miecza nie widziałam.
Niczego nie niósł?
Nie zauważyłam. Tylko biegł, jakby mu się tyłek palił.
Złodziej musiał porzucić miecz. Ale gdzie?
Okay. Pewnie gdzieś do sadzawki.
Może ktoś mu pomógł. Ten stragan wygląda na dogodne miejsce, by coś ukryć.
Czyli się wracamy. Ale zobaczymy, co tutaj będzie. Ale że już go, chociaż nie, tamten ten quest giver nie chciał żadnego, nie wiem, że chciał tylko odzyskać miecz, a nie żadne odszkodowania.
Złodziej chyba uciekł, ale bez miecza. Być może gdzieś go zostawił. Na przykład tutaj.
Co? Nie. Nie mam z tym nic wspólnego.
Dowiemy się, kiedy gwardziści przeszukają twój stragan i przepytają klientów.
Poczekaj. To nie wszystko. Ludzie powiadają, że niesiesz światło w ciemność, więc wiem, że posłuchasz. Racja. Miecz trafił do mnie, a ja go przekazałam dalej. Miał być sprzedany, ale nie dla zysku. Okruchy trafią do potrzebujących w zmierzchu.
I ja mam niby w to uwierzyć?
Mówię prawdę. Przy młynie w dolnej wiosce czekają ludzie. Oni wszystko wyjaśnią. Jeśli cię nie przekonają, wróć tutaj ze strażą. Nigdzie się nie wybieram.
To bez znaczenia. Nie uciekniesz. Ale dobrze. Sprawdzę młyn. Dobra, chyba pójdę do tego młyna zobaczyć, co tam się dzieje.
Tak, maszyny robią się coraz bardziej.
Ciekawe.
Życie we włości nigdy nie było łatwe.
Zaraz. Ile to jest? 200 parę metrów, kurde.
To musi być iglica, ależ ogromna.
O, iglica i... Gdzie niby co? Dobra. I co tutaj się ciągnie? I co? Gdzie? Halo? O, słyszę, nie wiem, czy słyszycie, ja słyszę, że winda jedzie, ale ciekawy jestem, kurde, jak to jest zasilane? Bo na pewno nie siłą ludzkich mięśni.
Elegancka winda, kurde, jaka zdobiona. No to widać, że tutaj w tym mieście się ludzie jakoś rozwinęli. Nie żyją tak jak praktycznie ludzie pierwotni, tak jak Nora. Zresztą to też ma swój, można powiedzieć, urok. Zobaczmy sobie, co to jest ten młyn. Opuszczasz obszar południk. O, tam widzę, był na budynku, nie wiem czy widzieliście, był taki okrągły wiatrak. Wygląda tak jakby to, nie wiem, albo do klimatyzacji, albo do czegoś innego. Ja sobie zobaczymy, co tutaj jest. O, ja nie wiedziałem, że jej się tutaj tyle rzeczy świeci na pasku. O, to jest jeszcze część południka.
Chciałabym zatrzymać tę chwilę.
Ja sobie od razu szybkiego jeszcze quick save'eczka zrobię. Tutaj, wow.
Rozejm jest jak beczka prochu czekająca na iskrę.
I to jest tam. Tu jeszcze jeden quest giver. A może sobie od razu go weźmiemy.
Skupujemy metal, dobre ceny, uczciwe ceny.
Sobie go od razu weźmiemy.
Najlepsze ceny na części do maszyn w tych stronach. Transakcje bez dziesięciny. Inaczej niż u tych paskudnych chciwców na górze.
Podatki jej nie interesują.
Dobrze wiem, co jej nie interesuje. Jak już mówiłem, nie ma lepszej ceny na te soczewki. Przysięgnę na co tylko zechcesz.
Na słońce tylko nie napluj se na dłoń. Łowczyni, przepraszam w imieniu mego wspólnika, cichego wspólnika.
Cichego wspólnika.
Oby słońce wysłuchało moich modlitw. Soczewka kłapaka jest nieważna. Nie ma na nie popytu, ale za soczewkę długonoga dostałbyś godziwą sumkę.
Więc które...
Nie ma popytu na soczewki kłapaka, ale to dobry towar. Wbijesz go gdzie tylko zechcesz.
Gdzie myślisz, że jesteś? W zapyziałym kantorku wysypanym trocinami? To południk, cywilizacja.
Znam cywilizację. Nie dalej niż przedwczoraj oglądałem próby łowców.
O wspaniałe słońce, użycz mi cierpliwości.
Słońce wypaliło ci rozum, jeśli naprawdę sądzisz, że opchniemy soczewki długonoga w takich czasach.
Dobry.
Mówiłem już tyle razy, ile stóp ma iglica. Robimy w rzemiośle artystycznym.
Artyzm nie wygra wojny, ani nie utrzyma maszyn z dala od farm. Tak naprawdę potrzebujesz tylko starej, dobrej...
O tak, starej, dobrej klepaniny. Jak znajdziesz coś błyszczącego, wyrzucisz to.
Gdyby to Kardża budowali windę, skończyłoby się co najwyżej na ładnym szybie.
Tyle lat poszukiwań, a ty wciąż nie znalazłeś poczucia humoru.
Dość!
Dobrze.
Bardzo bezpośredni lud ci, Nora.
Czemu razem pracujecie, skoro w niczym się nie zgadzacie?
A, to symboliczny gest.
Żadnych dziesięcin dla słońca, jak mówiłem od początku, Ranin.
Po prostu, które części chcecie?
Soczewki długonoga.
Soczewki kłapaka.
Dobra. Widzę, że jesteś zajęty.
Czekaj, czekaj! Odstraszyłeś ją. Soczewki kłapaka, co ty na to?
Ja odstraszyłem? Dobre sobie. Słuchaj, łowczyni, soczewki długonoga.
Łowcy, węszyciele, kupimy wasz metal.
Nasi krewni mają nam za złe, że przestajemy skardża. Węszy... Jakby ich izolacja czyniła z nich lepszych oseranów.
Mam obie części. To co powiesz?
A czy nie moglibyśmy kupić tylko jednej?
Kupiłbyś niewłaściwą, więc daj łowczyni okruchy za obie.
Jasne, jasne. Proszę bardzo, jeśli to jest cena, którą muszę zapłacić.
Którą musisz zapłacić? No może soczewka kłapaka pokryje to, co stracimy na tej drugiej.
Nie stracimy na tej drugiej, smoluchu. Gdybyś miał wyobraźnię, zapłaciłbyś sowicie za tę soczewkę długonoga.
Mam wyobraźnię. Grzech od tego złomu przypomina mi twoją pustą łepetynę.
Mówiłem ci od razu, że to nie będzie zbieranie złomu, że musimy trzymać fason.
Tęsknię za sprężyną, za węglowym dymem z tuzina kuźni.
Dobrze płatną pracą, porządnym trunkiem.
A ja, że prawdziwy metalowiec musi czasem pobrudzić ręce.
Lubię to, że mogę się napić z Erendem.
Gdy wycierałeś olej z rąk w mój jedwab.
On wie, jak używać życia.
A który handlarz metalem nosi jedwabny kitel?
Otóż ja!
Ja pierdzielę, <laughs> jak stare, dobre małżeństwo.
Jaką zrodziła włość. Aż nie chcę myśleć, co będzie teraz.
Kurczę, takie kłótnie, kurczę, żeby tak się nie móc dogadać, no ja pierdzielę, to jest po prostu dla mnie nie do zrozumienia. Żeby nie móc dojść do jakiegokolwiek konsensusu, to jest po prostu szok. Dobra, lecimy dalej, zobaczymy, co się w końcu dzieje na tym młynie. Idź do młyna. Okej, młyn jest tam, dobra, kleptomanio, powstrzymaj się, kleptomanio się potrzeba, bo tam kwiatka widziałem. Królewskie pola kukurydzy. Chyba się nie obrazi, jak z miedzy wezmę trochę ziół. Bo to widzę. Nawet nie zauważyłem, że nie mam żadnych roślinek leczących. Ale to nie problem. Mam jakieś, jakby co, mam jakieś medykamenty? Co? Dobra. I tutaj lecznicza. Tam marszczynę widzę. Dobra, i jestem w młynie.
Ech, jajko na śniadanie chyba mi nie służy.
Kazano mi na ciebie czekać. Pewnie szukasz odpowiedzi. Chyba mogę jej udzielić. Zabieramy kosztowności tym, którzy ich nie potrzebują. Sprzedajemy je, a na koniec wspieramy potrzebujących w zmierzchu.
Znaczy kradniecie.
Jak zwał, tak zwał. Od przeklętych wieprzów, co już od pokoleń są u koryta.
Rawan nie wygląda mi na wieprza.
Cuchnie identycznie jak reszta. Bogactwem i butą. Zaś jego podwładni cierpią.
Kto zanosi okruchy do zmierzchu?
Nie te sukinsyny z twierdzy. Wydajemy okruchy, aby biedni z cieniszcza mieli jedzenie i jakieś opatrunki. Idą na zachód, ponieważ muszą. Uwierz mi, wiem. Schwytali moją biedną żonę i popędzili razem ze sługami. Pomarli z głodu, wciąż w łańcuchach.
Ach, przykro mi.
Mnie też.
Gdzie jest miecz?
Bez obaw, nie sprzedaliśmy go.
A co niby mam zrobić? Pójść sobie?
Liczyłem, że nam pomożesz. Podobno umiesz tropić jak nękacz. Mój wspólnik Nasan zaginął nieopodal spalonego brzegu. Wędrował do zmierzchu, razem z ładunkiem żywności. Jeśli go znajdziesz, pomożesz wielu ludziom.
Rozważę to. Pod warunkiem, że oddacie miecz Rawanowi.
A coś czułem, że tak powiesz. Dobrze, oddamy ten miecz. Nasan miał się pojawić przy starym obozie na rozwidleniu przy spalonym brzegu. Tam zacznij szukać, ale uważaj. Grasuje tam mnóstwo maszyn, no i karza cienia też. Pewnie nie będą zadowoleni, jeśli wpadniecie na siebie.
Uważaj na oseramskich kupców. Oszukają cię w mgnieniu oka.
Okej. Czyli widzę, że ta droga tutaj jest bardzo długa. I nie wiem, nie mam pojęcia, czy to jest sens, bo to widzę, że teraz będzie bieganiny tyle, że szok z jednego końca mapy na drugą, żeby to po prostu wszystko porobić, te wszystkie questy. No i nie wiem, czy nie będzie tutaj dobrym po prostu... Gdzie jest tutaj? Aha, dosyć daleko jest ten. Jest ten. Dawaj, kwiatka. Jest to ognisko, ja sobie tutaj od razu tutaj
Zachowam na później.
wezmę i sobie zobaczymy, co mamy tutaj jakiegoś questa, który może troszeczkę bliżej będzie. Jeżeli słyszycie jakie dziwne odgłosy błędu Windowsa, to jest z powodu, że Game Save Manager daje właśnie mi teraz błąd, bo ma teraz czas na synchronizację save'ów i to jest właśnie błąd, prawdopodobnie dlatego, że gram w Horizona, a on chce skopiować save z Horizona. Dobra, bo tu widzę, że łowy dla loży, tutaj też były gdzieś łowy dla loży. Odszukaj opiekuna, teren łowieckie.
I szczerze powiem, nie mam pojęcia, co zrobić, bo widzę, że te wszystkie zadania są tutaj spowodowane, że trzeba aż tutaj dojechać, ale szczerze, widzimy się może w tym ognisku. Ja sobie złapię i widzimy się na trasie.